Witajcie, drodzy moi widzowie. To są takie robaczki do jedzenia. Dobre czy pyszne, każdemu wam polecam. Eleganckie, rozmaite. Dobra jakość takich rozmaitych, dobrych tych właśnie takie jedzonko fajne. No, polecam, fajne, eleganckie. No. Ostatni produkt elegancki, no, smaczne czy pyszne, każdemu wam polecam. No. Tutaj mam fajne czy pyszne takie orzeszki solone, rozmaite, przepyszne. I ten rodzaj jest fajny, rozmaity. O, możecie sobie tylko, powiedzmy, gdzieś tam na jakąś fajną chwilę do filmu orzeszka eleganckiego zjeść. Wiadomo, no, piweczko eleganckie, trochę tam popić, no. Do filmu takie orzeszki się nadają, no. No. Jutro wsiadam na siłkę, siłownia, fajna masa i ten fajny jest taki dryg, fajny, elegancki i on daje i idzie do dechy, no. No, można sobie takie orzeszki do filmu kosztować, eleganckie, profesjonalne. Są przepyszne, jadliwe, smaczne. Przedtem wam pokazywałem w puszce, teraz są takie w opakowaniu, eleganckie, smaczne. No, eleganckie. Każdemu wam polecam. Dobra, dobra jakość to jest, no. A tutaj też jest takie, tutaj jeszcze pokazywałem to, co są takie jakby przepyszne, ale to są jeszcze ostatnia paczuszka, jeszcze tak z meduzy. To jest przepyszne, no. Gdzieś tam mi się to zawieruszyło i tak właśnie sobie teraz wypatrzyłem i teraz mam takie coś, no. No, czy pychota takie coś. Pychota takie coś, każdemu to polecam. Dobra rzecz to jest. No. Smaczne, smaczne to jest, bo każdemu to polecam. Wchodzić na tą stronę, sklep Meduza. Dobre są produkty.
I możecie sobie kupić truskawkowe paluszeczki. I jeszcze możecie wchodzić tam na różne stronki. Tam wchodzić na tej stronie sklep Meduza, to tam jest i dużo dobrych rzeczy, przepysznych, każdemu wam polecam. I po prostu tam jest dużo dobra jakość tych właśnie produktów. No, jak paluszki truskawkowe, jak do picia napoje, energetyki, czy tam dobra jakość tych właśnie ciasteczek truskawkowych. Dużo od koloru do wyboru jest. Tam nawet możecie sobie wybrać, co chcecie. No, to jest takie coś, taka paczuszka, dobre, fajne, czy pyszne i to zawsze ktoś może tam skorzystać. To jest takie, to dobre są takie właśnie dobre, eleganckie. Polecam każdemu. No, to na tej, wystarczy wejść na tą stronkę. Zapraszam Was do tego zakupu. Sklep Meduza. Możecie sobie kupić takie i paluszki truskawkowe, ciasteczka truskawkowe. I lecz możecie sobie takie ciasteczka kupić truskawkowe. Zależy jak kto lubi, czy tam z mlekiem, czy tam same do kawy. No. A takie o, czy tam orzeszki, czy tam powiedzmy jakieś tam orzeszki jeść można sobie do filmu. No, no. Ten produkt jest z Meduzy. Każdemu to polecam. Droga rzecz jest taka, że teraz tak idę sobie na taką siłkę, siłownię i to się bardziej wchodzę i dużo energia wchodzi i to po prostu ten daje taki czas, moment, że jest taka dobra jakość i po prostu coś tam wam jeszcze zaprezentuję z takimi fajnymi handelkami na sztandze. To tu, tu, tu i będzie elegancko. Musi być. I teraz jest tak druga sprawa, że to jest tak, że trzeba sobie ćwiczyć, żeby dbać o linię i trzeba po prostu być sportowcem. Drodzy widzowie, zapraszam Was do kolejnego mojego filmu.